To, co leci, to oczywiście nie śnieg, tylko płatki z kwiatków z wiśni. Natomiast ogródek się już zazielenił, jest całkiem przyjemnie. Ja przyniosłem sobie tutaj swoje wszystkie super hoty. Zrobiłem też sobie kawusie, żeby zwilżyć usta, bo jest szósta rano, wtorek, jedenastego maja. I zamierzam dzisiaj posadzić na pewno super hoty do donic do szklarni. Część pomidorów muszę ogarnąć. Może już jakiś imbir sobie przygotuję, chociaż mają spaść temperatury, ale przygotuję w szklarni mu miejsce i przynajmniej jedną doniczkę przesadzę. I powiem parę słów na temat nawadniania szklarni, bo założyłem dwa różne systemy i uważam, że jeden z nich to było błąd. Która to jest? Pokazuje piąta trzydzieści osiem, a jest szósta trzydzieści osiem i mamy dwadzieścia stopni, wilgotność pięćdziesiąt pięć procent. Pomidory się zazieleniły, jak ktoś słusznie wspomniał, wyglądają na głodne. Tak, były w małych, małych doniczkach, owszem, są wygłodzone, ale już powoli zaczynają wracać do siebie, już nabierają tego kolorku, już wszystko się tutaj zmienia. Myślę, że lada chwila zaczną wyglądać jak pełnowartościowe krzaki. I cóż, no nie chcę za, za, no, zapeszać, ale wygląda na to, że mimo że ta rozsada tak bardzo się wyciągała, udało się coś z tym zrobić i nie jest źle. Niestety wczesnowiosenny przymrozek, taki dosyć mocny, załatwił mi mojego figowca. Dzisiaj go obetniemy. Chociaż kurczę, tutaj jest jeszcze oczko. Jeszcze dam mu szansę, może to się jeszcze obudzi. Bo sprawdzałem pod korą, no jest zielone. Ten... Jeszcze się wstrzymam, jeszcze, jeszcze dam mu szansę, bo może się mylę. Lepiej poczekam. Nie zbawi mnie to. Natomiast druga szklarnia, jeśli chodzi o drugą szklarnię, to ta lawenda chyba już jednak nie odbije. Pozostałe rosną. A jeszcze fasole dzisiaj wysiejemy. Pięknego Jasia. To już tutaj mam część tych papryk zniesionych z poddasza wsadzone są, przesadzone są do dużych donic po trzy. Część w tych większych doniczkach zostawiłem, dosypię tam tylko na wierzch lepszej ziemi. I może zlejemy dużą ilością domowego biohumusu. W te duże doniczki pójdzie papryka. No i tutaj drugi system nawadniania, o którym powiem parę słów później. No i doniczki, które jeszcze nic nie wzeszło, ale już są obsiane. Ok, biorę się do roboty, idę po papryki. A jeszcze zanim za cokolwiek się wezmę, to spójrzcie na siłę korzenia imbiru.
Wygiął doniczkę. Rośnie tam w środku. Tu go z wierzchu położyłem, kiełek puścił od spodu. No i tak to wygląda. Szkoda, że ta naklejka jest, ale nie zedrę jej, bo ono jest jakiś dziadowski klej, by było ładnie widać, jaką on ma siłę do rozrastania się. Dlatego też możliwe, że zaczniemy powoli coś przesadzać te imbiry z góry, bo one mają ciasno, a potrzebują miejsca. Poza kilkoma problemami z paprykami, takimi jak właśnie ślimaki, które mi je tutaj gryzły, troszkę je przelałem, też troszkę je przesuszyłem. No niestety, ale na tym poddaszu to tak bywałem. Starałem się być w miarę często, ale wiadomo, praca, różne obowiązki nie zawsze pozwalały mi tam przyjść i każdą doniczkę e, sprawdzić, czy jest na pewno sucho, czy nie jest za mokro. Tacki troszkę krzywo poustawiane, gdzieś ta woda zawsze bardziej spływała, gdzieś tam e, no też mniej jej docierało, ale finalnie myślę, że nie jest źle. Powsadzamy sobie te papryczki, podzielimy. Też nie muszę mieć wszystkich, tak? Jest ich zazwyczaj u mnie znacznie więcej niż potrzebuję, ale podzielimy je tak, żeby te najładniejsze były tu w doniczkach, bo będziemy robić oczywiście sosy, choć jak ktoś tam gdzieś kiedyś napisało szambo, nie tabasco, nieważne. Ważne, że mi smakują i że smakują tym osobom, które częstuję. No dobrze, kości zostały rzucone, znaczy się papryki zostały posadzone. A teraz kwestia tego nawodnienia do szklarni, które mówiłem. Znalazłem już rurę P dwadzieścia w szopie, mam tam chyba z sześć metrów jej, może siedem. Starczy praktycznie na prawie całą szklarnię. Znalazłem trzynaście albo piętnaście kroplowników. To akurat na te jedenaście dwanaście pomidorów starczy, plus jeszcze ewentualnie z dwie doniczki zasilę z tego, z tej linii. I wtedy mam dosyć precyzyjne podawanie wody bezpośrednio pod samą roślinę. Jeśli chodzi o ten przewód, z tą precyzyjnością już jest dużo gorzej, no bo wiadomo, on e, rosi się na całej swojej długości. To po pierwsze. Po drugie, wydatek wody jest sensowny powiedzmy na odległości czterech, góra pięciu metrów. Jeśli wąż jest dłuższy, zaczyna się to już bardzo mocno krzywić i w momencie, kiedy tutaj zrobiłem małą przeróbkę i po prostu wstawiłem trójnik, dzięki czemu działa on w pętli, troszeczkę mi to pomogło no, poprawić yy, sytuację. Natomiast jeśli chodzi o ten wąż, no to yy, on ma tu osiem metrów, zrobiony w pętli. Teraz po zastosowaniu tego trójnika mniej więcej tam podlewa pi razy drzwi tak samo, chociaż dalej widać, że przez to, że ten trójnik jest zrobiony tutaj na wprost, a tutaj po skosie, to już no jest różnica. Jakby było odwrotnie zrobione, jeśli bym zamienił go miejscami i dał tak, żeby tutaj ten, ten nypelek był z tej strony, to prawdopodobnie by było lepiej, ale już nie będę tego teraz przerabiał, prawdopodobnie i tak wymienię całą tą linię, jak już wcześniej powiedziałem.
Jeśli nie było tego trójnika, końcówka praktycznie nie podlewała, gdzie tutaj ten wąż na początku lał bardzo dużo wody, było mnóstwo tej wody, a tutaj raptem wilgotny wąż z wierzchu, co oznaczało, że powiedzmy pierwsze dwa metry linii e, bardzo mocno tej wody podawało, później coraz słabiej, coraz słabiej, a na końcu praktycznie wcale. Więc takie podlewanie kant D rozbić, bo i tak nic z tego by nie było, to po pierwsze, bo część pomidorów by nie dostawała wody. Druga sprawa jest y, jeszcze większym problemem dla mnie, bo z tym sobie poradziłem. Ten wąż, nawet jeśli delikatnie podajemy wodę, od, potrzebuje odpowiedniego ciśnienia, aby zacząć podlewać. W momencie, kiedy ja otworzę teraz tutaj kran, słychać syczenie, ale mam nadzieję, że będzie to widoczne. Praktycznie wszystko już jest tutaj podlane. On zaczyna tryskać wodą do góry, w różne strony. Widać, tam już kamienie są mokre. No do podlewania pomidorów akurat to jest troszkę słabe, no bo zwróciłem uwagę, że w momencie, kiedy ciśnienie jest dosyć duże, potrafi tryskać na metr w, do, do góry po prostu tymi małymi takimi e, stróżkami. No a chyba nie chodzi o to, żeby podlewać te nasze rośliny po liściach w szklarni, tylko żeby nawadniać bezpośrednio e, ziemią. No i tutaj można było sobie z tym poradzić, można było to przykryć kartonami, zaściółkować, zasypać ziemią, cokolwiek. No ale to jest kolejny problem, bo jeśli tylko gdzieś się nam coś tam wypłucze, teraz go wyłączyłem, yy, to zaraz będziemy mieli mokre liście. I to jest coś, co dużo bardziej mnie skłania do tego, aby wymienić właśnie tą linię na kroplowniki. Więc zobaczę jeszcze, jak to będzie wyglądało. Jeśli się okaże, że, że tych kroplowników jest za mało, albo ten wąż, który znalazłem, za krótki, no to wtedy zasilę sobie tutaj papryki tylko z tej linii kroplującej, a tutaj albo zasypię tak ziemią, jak tutaj zrobiłem próbę. Tutaj w ogóle pokładałem te tacki, żeby nie tryskało, a jak nie, to zaraz zaczynam się bawić i namoczę karton, porozcinam i przykryję całą tą linię kartonem. To też załatwi sprawę, ale mówię, no, na małym odcinku można się tak pobawić, na większym byłby to bardzo duży problem. Dlatego jeśli mamy już coś wybierać do nawadniania szklarni, to nie żadne tryskawki, nie żadne węże pocące, które tak naprawdę są wężami y, tryskającymi. I to nieważne, czy te zielone, czy czarne, czy, czy zakute, czy, czy skręcane. Wszystkie działają bardzo podobnie, bo sprawdziłem sobie to. Myślałem, że po prostu wąż jest słabej jakości, dlatego się tak dzieje. Wcale nie. Lepsze węże, które kosztują po kilkadziesiąt złotych za osiem metrów, również no, działają średnio. Więc podsumowując, jeśli chodzi o same systemy do, do szklarni, to jednak zdecydowanie wolę kroplospływy, kroplowniki, linie kroplujące i tak dalej niż te węże pocące. A Ten wąż pocący można sobie rzucić, nie wiem, pod tujki, jak ktoś strasznie chce, żeby szybko dużo wody im dostarczyć, bo wydatek wody na tym wężu jest znacznie, znacznie większy. To jest koło, nie wiem, osiem litrów na minutę z tego węża schodzi przy ośmiu metru, metrach, czyli litr na minutę, czyli sześćdziesiąt litrów na godzinę z metra. No to żaden chyba kroplownik nie podaje takiej ilości wody. Jest to szybkie podlewanie, ale nie do końca takie, jak potrzebuję. No a jeśli chodzi o papryki, będziemy robić sosy. Myślę, że w tym roku pokombinujemy z słodkimi, owocowymi sosami na pikantno. To jest sos takie chili mango. To może by coś pokombinować z naszych, z naszych polskich brzoskwiń i zrobić taki odpowiednik. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, natomiast biorę się za robotę, zwinę te węże, popoprawiam to. Przepiórki już nakarmiłem. Chciałem się uwinąć jak najszybciej, bo dzisiaj ma przyjechać szafka i trzeba jeszcze ją poskładać. Tu już wyciągnąłem ten wąż, o którym mówiłem. Fajnie, bo z jednej strony ma złączkę wsadzoną, z drugiej tylko go zaraz zaślepię. I będzie kawał roboty zrobionej. W szopie mam już przygotowany, przygotowaną wkłówkę do nakłuwania i wbijania kroplowników. Tylko teraz jeszcze kwestia tego, czy chciałem, czy, czy chcę go puścić po ziemi, czy może jednak przybić tam ze trzy cztery paliki i puścić go dwadzieścia centymetrów nad ziemią, tak żeby sobie tylko te wężyki z kroplosplywami podpiąć pod doniczki. Może będzie to tak jakby wygodniejsze. Na razie przymierzę i z Wami się żegnam, bo dzisiaj taki dzień, że mam wolne, a bardzo, bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Cieszę się, że już uprzątnąłem Growbox, bo mogę się zająć schodami na poddaszu i trzeba zająć się trochę sprawami remontowymi. Podejdziemy jeszcze do oczka, zobaczymy jak po nocy rybki, bo jutro ma być już burza i siedem osiem dni deszczu rzekomego. Zmąciłyście wodę, bandziory. O, pierwszy listek lilii wyszedł. No to zacznie się teraz. Dobra, cześć i na razie. Trzymajcie się.